Hit z Biedronki za około niecałe dwadzieścia złotych. Makijażowy hit, jest to puder transparentny, matujący, jak zwał, tak zwał, z firmy Bell. Jest to jedyny kosmetyk, który polecę Ci z tej naturalnej serii. Natomiast jest to puder, który nie jest na bazie talku, jedynie skrobi ryżowej. Następnie mamy mikę, a potem mamy również bardzo ważna rzecz, olejek arganowy, który sprawia, że nie mamy takiego uczucia suchości, ściągnięcia skóry. Jest to puder, który utrzymuje się w zależności od tego, jak dobrze sobie radzisz z nałożeniem bazy pod makijaż, którą również e, uczę Cię, jak ją nakładać, w jaki sposób można wykonać świetną domową bazę pod makijaż na kanale YouTube. Natomiast jest to puder, który nie zawiera talku, czyli nie będzie tutaj problemu nie tylko z upośledzeniem gruczołów łojowych, co prowadzi do szybkiego przetłuszczania się skóry oraz oczywiście spływania makijażu, ale również talk ma właściwości kancerogenne. Zostało udowodnione naukowo, opisane dokładnie w Financial Timesie chociażby.